Zobacz, i w przyszłym tygodniu pojawią się jeszcze takie właśnie koszule. Nie jest to taka standardowa koszula, jest to bardziej tak jak od góry marynarka, u dołu właśnie tkanina koszulowa. Oczywiście z kieszeniami, fajnie możemy sobie to wystylizować właśnie na przykład z wąskimi spodniami, z butem na obcasie. Taka koszula pięknie tutaj leży na dekolcie. Zobaczcie, ten dekolt w literę V zawsze bardzo wydłuża sylwetkę. Poduszki to też robi fajną robotę. Oczywiście mankiety zapinane na guziczki. Naprawdę możemy zrobić sobie z tego fajny look. Oprócz koloru czarnego w naszej ofercie znajdziecie kolory. Łączenie czarnego z białą koszulówką, szara tkanina w paseczki łączona z białą koszulówką oraz ta grafitowa tkanina połączona z białą koszulówką. Prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Zobaczcie, tu już założyłam tą właśnie grafitową z białymi paseczkami, z białą koszulówką u dołu, z czarnymi spodniami. Zobacz, już inaczej zupełnie się to prezentuje. Specjalnie też włożyłam z jednej strony, żebyście mogli właśnie sobie zobaczyć, jak to wszystko można połączyć na przykład z naszymi spodniami, tymi, które mają wstawki z ekoskóry. Będzie to naprawdę fajnie wyglądało. A jeżeli mówimy o spodniach, słuchajcie, spodnie są wykonane z dzianiny o nazwie Punto. Jest to bardzo elastyczna dzianina. Spodnie są uszyte w taki sposób, że tutaj mamy kryty zamek, mamy możliwość ich wyregulowania za pomocą właśnie tego wiązania. Fajne kieszonki na przodzie. Naprawdę pięknie się prezentują, fajne pionowe przeszycie tutaj z przodu, to też zawsze bardzo nam wydłuża sylwetkę. Zobaczcie, jakie kolorki są dostępne z tych spodni. Kolor khaki, który będzie na pewno bardzo wiodącym kolorem na sezon wiosenny. Ta przepiękna fioletowa odsłona w spodniach oraz niebieski kolor tango. Tutaj mamy kolor taki beżowo-różowy, oczywiście kolor karmelowy, no i klasyczna czerń z zemkiem. Tym razem właśnie w odsłonie jako żakiet. Zobacz, założone już tak typowo luźno, niezapięte w takiej formie. Też będzie się prezentowało super, właśnie z jakąś taką zwykłą koszulką. Też możemy sobie to fajnie wystylizować jako takie okrycie wierzchnie, jako taki dodatek. Będzie się pięknie prezentować ta właśnie propozycja od nas, od marki Bastet. Pamiętajcie, że te produkty są w rozmiarach od S do XL.
Te produkty w sprzedaży znajdą się od przyszłego tygodnia, ale Ty swoje zamówienie możesz złożyć już dzisiaj. Pamiętaj, możesz się skontaktować z nami pod naszymi numerami telefonów, możesz wysłać wiadomość prywatną, mile widziane również wiadomości ze screenami. Słuchajcie, tak jak mówiłam, wszystkie te produkty są w rozmiarkach od S do XL, zarówno te właśnie okrycia wierzchnie, jak i spodnie. Więc zapraszamy Was serdecznie i do zobaczenia.